Często słyszę: panie mecenasie, kupiłem swoje mieszkanie sam, więc jest tylko moje. Hm. Niestety w małżeństwie to nie jest takie proste. O tym, do kogo należy mieszkanie, decydują trzy elementy. Moment zakupu, źródło pieniędzy i czy doszło do tak zwanej surogacji. Jeśli choć jeden z nich brzmi dla Ciebie obco, to ten film jest właśnie dla Ciebie. Nazywam się Iwo Klisz, jestem adwokatem oraz właścicielem kancelarii Klisz i Wspólnicy. W tym odcinku omówimy sobie sytuacje, w których coś trafia do majątku wspólnego lub osobistego. Potem wyjaśnię Ci, jak działa surogacja, a na końcu pokażę, co się dzieje, gdy oba te majątki zaczynają się ze sobą mieszać. Zanim zaczniemy, z góry dziękuję za wszystkie lajki i subskrypcje. To naprawdę pomaga przebić się z moimi filmami do szerszej publiczności. Czekam też na komentarze z pytaniami, a jeśli wszystko okaże się dla Was jasne i zrozumiałe, napiszcie chociaż dzięki mecenasie, fajnie się oglądało. Dla mnie to bardzo miłe, a algorytm YouTube'a docenia taki komentarz jak każdy inny. Dlatego nie krępujcie się. Ok, to zacznijmy od początku. Mieszkanie, a majątek wspólny i majątek osobisty. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy z tego, że nawet po ślubie każdy z małżonków może mieć swój majątek osobisty. I to nawet wtedy, gdy nie podpisywaliście intercyzy ani żadnej innej umowy majątkowej. Z chwilą zawarcia małżeństwa automatycznie powstaje pomiędzy wami wspólność majątkowa. To znaczy, że wszystko, co od tej pory zarobicie albo kupicie, staje się wasze wspólne. Ale są też rzeczy, które nie wchodzą do majątku wspólnego. I to niezależnie od tego, kiedy zostały nabyte. To właśnie one tworzą majątek osobisty. W przepisach, dokładnie w artykule trzydzieści trzy Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego, znajdziesz całą listę tych wyjątków. Są tam między innymi prawa autorskie, nagrody za osobiste osiągnięcia, ale też rzeczy nabyte przed ślubem w drodze dziedziczenia albo darowizny. To właśnie te trzy przypadki są najczęstsze w praktyce. Jeśli coś dostałeś od rodziców, odziedziczyłeś po babci albo kupiłeś zanim się pobraliście, to wszystko zostaje Twoim majątkiem osobistym. Innymi słowy, Twój małżonek nie ma do tego żadnych praw. Żeby to lepiej zobrazować, posłużmy się przykładem. Joanna przed ślubem kupiła kawalerkę. W trakcie małżeństwa jej rodzice darowali jej drugie mieszkanie, a potem odziedziczyła jeszcze jedno po babci. I mimo że jest mężatką, Joanna jest wyłączną właścicielką trzech nieruchomości. Gdyby doszło do rozwodu, sąd w sprawie o podział majątku w ogóle nie zajmowałby się tymi mieszkaniami. Ale sytuacja wyglądałaby zupełnie inaczej, gdyby Joanna w czasie trwania małżeństwa zrobiła w jednym z mieszkań generalny remont za wspólne pieniądze. Wtedy pojawiłyby się tak zwane nakłady z majątku wspólnego na majątek osobisty. I taka inwestycja mogłaby już podlegać rozliczeniu w sądzie. W praktyce oznacza to, że nawet jeśli mieszkanie formalnie jest tylko Twoje, to sposób, w jaki je otrzymujesz, remontujesz czy finansujesz, może sprawić, że Twój małżonek będzie miał do niego konkretne roszczenia. Więcej na ten temat wyjaśniam w nagraniu, do którego link widzisz teraz na ekranie oraz w opisie dzisiejszego odcinka. Czy na sprzedaż mieszkania potrzebna jest zgoda współmałżonka? Jak łatwo się domyślić, sprzedaż rzeczy należących do majątku osobistego nie wymaga zgody współmałżonka. Oznacza to, że Joanna z naszego przykładu może sama umówić się do notariusza i bez niczyjej zgody sprzedać mieszkanie, które należy wyłącznie do niej. Oczywiście taka decyzja może wywołać rodzinne napięcia, ale z prawnego punktu widzenia nie będzie z tym żadnego problemu. Inaczej wygląda sytuacja, gdy nieruchomość wchodzi w skład majątku wspólnego.
Wtedy żadne z małżonków nie może sprzedać ani obciążyć jej samodzielnie. W praktyce oznacza to, że oboje małżonkowie muszą wystąpić u notariusza jako strona sprzedająca. Dlatego jeśli chcecie sprzedać wspólne mieszkanie, albo jedno z Was jest za granicą, albo z jakiegoś powodu nie może pojawić się u notariusza, to żaden problem. W takiej sytuacji można po prostu udzielić pełnomocnictwa notarialnego. Jedno z małżonków daje drugiemu upoważnienie do sprzedaży mieszkania, a cała transakcja odbywa się tak, jakby oboje byli obecni przy podpisywaniu aktu. Kupno mieszkania w czasie trwania małżeństwa. Jeżeli kupicie mieszkanie w trakcie trwania małżeństwa za środki pochodzące z majątku wspólnego, na przykład z waszych wynagrodzeń za pracę, to takie mieszkanie z automatu wchodzi do majątku wspólnego. W małżeństwie, w którym obowiązuje wspólność majątkowa, nie ma podziału na moje i twoje pieniądze. To, co zarabia mąż i to, co zarabia żona, należy do obojga. Podobnie wygląda sytuacja z kredytem. Jeżeli kredyt został zaciągnięty w trakcie małżeństwa, to nawet jeśli tylko jedno z małżonków podpisało umowę kredytową, nieruchomość kupiona za te pieniądze będzie majątkiem wspólnym. W praktyce jednak zdarzają się sytuacje, w których jedno z małżonków próbuje tą zasadę obejść. Jak wygląda taka próba? Na przykład przy zakupie mieszkania u notariusza mąż składa oświadczenie, że nieruchomość jest kupowana ze środków pochodzących z jego majątku osobistego, mimo że w rzeczywistości pieniądze pochodzą z jego wynagrodzenia, czyli z majątku wspólnego. Taka sytuacja zdarza się zwłaszcza wtedy, gdy jedno z małżonków zarabia więcej i próbuje w ten sposób uratować część swojego majątku, zatajając fakty przed drugą stroną. Ważne jest to, że notariusz nie będzie żądał dowodów na to, czy oświadczenie małżonka jest prawdziwe. Po prostu sporządzi akt notarialny zgodnie z jego treścią. Problem polega na tym, że takie oświadczenie nie zmienia rzeczywistości. Jeżeli zakup został sfinansowany z majątku wspólnego, to bez względu na to, co znalazło się w akcie notarialnym, nieruchomość i tak należy do obojga małżonków. Sąd Najwyższy wielokrotnie podkreślał, że o tym, co wchodzi do majątku wspólnego, nie decydują oświadczenia stron, tylko przepisy prawa. W sprawie o podział majątku wspólnego takie sztuczki można stosunkowo łatwo obalić, o ile druga strona wie, jak to udowodnić. Kiedyś miałem do czynienia właśnie z taką sprawą. Małżeństwo pilnie chciało kupić nieruchomość. Kobieta była wtedy w zagrożonej ciąży i przebywała w szpitalu. Para wymyśliła wówczas, że mężczyzna u notariusza oświadczy, że środki pochodzą z jego majątku osobistego, dzięki czemu angażowanie kobiety w czynności notarialne będzie zbędne. Tak też się stało. Pech chciał, że po dwudziestu kilku latach małżonkowie się rozwiedli. Doszło do sprawy o podział majątku, a mężczyzna stwierdził, że nieruchomość stanowi jego wyłączną własność, bo tak przecież było wpisane w akcie notarialnym. Na szczęście takie twierdzenie można obalić, chociaż wymaga to zaangażowania w trakcie trwania procesu. I jak nam się udało to osiągnąć? Posłuchaj do końca, żeby się przekonać. Wracając do naszego głównego tematu, chcę podkreślić, że istnieje jeden bardzo ważny wyjątek od zasady, że wszystko, co kupujecie w trakcie małżeństwa, wchodzi do majątku wspólnego. Dzieje się tak tylko wtedy, gdy zakup został faktycznie sfinansowany z majątku osobistego, czyli na przykład z pieniędzy odziedziczonych, otrzymanych w darowiźnie albo ze sprzedaży mieszkania należącego wcześniej wyłącznie do jednego z małżonków. I właśnie w takich sytuacjach w grę wchodzi zasada surogacji, o której za chwilę Ci opowiem. Chciałem tylko powiedzieć, że jeśli interesuje Cię wątek wspólnego kredytu po rozwodzie, o którym mówiłem wcześniej, to jego rozwinięcie znajdziesz w odcinku, do którego link znajdziesz gdzieś tutaj oraz w opisie dzisiejszego nagrania. Zasada surogacji.
Wyobraź sobie taką sytuację. Piotr ma mieszkanie po babci, żeni się z Mileną, po jakimś czasie sprzedaje to mieszkanie i kupuje inne, już w trakcie trwania małżeństwa. Na pierwszy rzut oka można by pomyśleć, że skoro zakup był w czasie trwania małżeństwa, to nowe mieszkanie jest wspólne. Ale nie. Nadal stanowi ono majątek osobisty Piotra. Dlaczego? Bo w tym przypadku działa tak zwana zasada surogacji. W dużym skrócie, jeżeli sprzedajesz coś, co należało tylko do ciebie i za te pieniądze kupujesz coś nowego, to to nowe również jest twoje. Mówiąc prosto, jedno mieszkanie zastąpiło drugie, ale w tej samej szufladzie majątkowej. Warto jednak pamiętać, że zgodnie z prawem istnieje domniemanie, że wszystko, co zostało nabyte w trakcie trwania małżeństwa, wchodzi do majątku wspólnego. To znaczy, że jeśli ktoś twierdzi, że kupił coś z majątku osobistego, to on musi to udowodnić. Na przykład wykazać, że pieniądze pochodziły ze sprzedaży odziedziczonej nieruchomości, z darowizny albo z oszczędności sprzed ślubu. I właśnie dlatego zasada surogacji w praktyce często wymaga dowodzenia. Po latach bywa trudno wykazać, skąd pochodziły środki, zwłaszcza jeżeli nie przechowuje się starych umów czy historii rachunków. Warto więc dokumentować takie transakcje od początku. Wtedy, jeśli dojdzie do podziału majątku, sytuacja jest jasna. Zasada surogacji działa też wtedy, gdy takich wymian było kilka. I o tym opowiem Ci w następnym rozdziale. Wielokrotna surogacja. Wielokrotna surogacja to nic niezwykłego, zwłaszcza gdy małżeństwo trwa przez wiele lat. W praktyce często wygląda to tak. Marcin ma kupioną kawalerkę jeszcze przed ślubem. Sprzedaje ją i razem z żoną kupuje mniejsze mieszkanie. Po kilku latach sprzedaje je z kolei, żeby wybudować dom. Na papierze wszystko wygląda prosto, ale w rzeczywistości z każdym kolejnym krokiem coraz trudniej ustalić, co z czego pochodziło. I tu właśnie pojawia się problem, bo choć w akcie notarialnym domu widnieją oboje małżonkowie, to część środków, które pochodziły ze sprzedaży kawalerki Marcina, wciąż jest jego majątkiem osobistym. To tak zwany nakład z majątku osobistego na wspólny, który można i warto rozliczyć. Takie rozliczenia wymagają jednak dokładnych obliczeń, często z pomocą biegłego sądowego. Trzeba ustalić, jaki procent wartości pierwszego mieszkania stanowił udział w zakupie kolejnego, a potem przenieść to na wartość domu. Z mojego doświadczenia wynika, że w tego typu sprawach łatwo popełnić błędy. Najczęstszy z nich? Brak wniosku o rozliczenie nakładu. Sąd nie zrobi tego z urzędu, jeśli sam o to nie zawnioskujesz. Te pieniądze po prostu przepadną. A po zakończeniu sprawy nie da się już tego nadrobić. Dlatego szczerze polecam skorzystanie z pomocy doświadczonego prawnika, zanim podejmiesz takie kroki. W kancelarii Klisz i Wspólnicy od lat pomagamy klientom w sprawach o podział majątku i rozliczenia nakładów. Wiem, że nie są to łatwe sprawy, często dochodzą emocje, wspólne wspomnienia, a do tego kwestie finansowe, które mogą zaważyć na przyszłości. Nasza główna siedziba znajduje się we Wrocławiu, ale mamy także oddziały w Katowicach, Gdańsku, Poznaniu i Bydgoszczy. Współpracujemy także z prawnikami w Warszawie i Krakowie, a jeśli mieszkasz dalej, bez problemu możemy pomóc Ci online. Czasami wystarczy jedna konsultacja, żeby wyjaśnić wątpliwości, dobrze przygotować wniosek albo uniknąć błędu, który później kosztuje dziesiątki tysięcy złotych. Więcej o mnie i moim zespole przeczytasz na stronie internetowej, do której link widzisz teraz na ekranie. Sprawy o podział majątku rzadko są zero-jedynkowe. Czasem wszystko zależy od jednego dokumentu, dobrego wniosku albo sposobu, w jaki przedstawisz swoje argumenty. Jeśli chcesz mieć pewność, że Twoja sprawa pójdzie w dobrym kierunku, zapraszam do współpracy. A teraz wracamy do naszego tematu.
Zasada surogacji, a zakup mieszkania z różnych środków. Wyobraź sobie taką sytuację. Julia odziedziczyła mieszkanie po ojcu. Po ślubie wraz z mężem postanowiła je sprzedać i kupić większe. Część pieniędzy pochodziła ze sprzedaży tego odziedziczonego mieszkania, czyli z jej majątku osobistego, ale brakującą część małżonkowie pokryli wspólnym kredytem. No i teraz pytanie, czy to nowe mieszkanie jest jej, czy wspólne? Tu zaczynają się schody, bo orzecznictwo sądów w takich sprawach bywa niejednolite. Większość sądów uznaje jednak, że należy ustalić, jaka część środków pochodziła z majątku osobistego, a jaka z majątku wspólnego. Przykładowo, jeśli osiemdziesiąt procent wartości mieszkania sfinansowano z pieniędzy Julii, a pozostałe dwadzieścia procent z kredytu spłacanego wspólnie, to zasada surogacji działa w tym zakresie. Mieszkanie pozostaje majątkiem osobistym Julii. Nie oznacza to jednak, że jej mąż zostaje z niczym. Ma prawo żądać rozliczenia tych środków, które pochodziły z kredytu, czyli z majątku wspólnego. To tak zwany nakład z majątku wspólnego na majątek osobisty i można domagać się jego zwrotu przy podziale majątku. Są jednak inne orzeczenia. Na przykład Sąd Najwyższy w dwa tysiące osiemnastym roku uznał, że jeśli mieszkanie zostało kupione częściowo z pieniędzy osobistych, a częściowo z majątku wspólnego, to wchodzi do obu tych majątków naraz, w takich proporcjach, w jakich zostały użyte środki. Mówiąc prościej, jeśli jedna trzecia pochodziła z pieniędzy Jacka, a dwie trzecie z majątku wspólnego, to mieszkanie w jednej trzeciej należy do niego, a w dwóch trzecich do obojga małżonków. Szczerze mówiąc, ta koncepcja mnie nie przekonuje. W praktyce tworzy się taki prawny potworek, którego trudno później rozliczyć. Ale nie można wykluczyć, że w konkretnej sprawie sąd pójdzie właśnie tą drogą. Dlatego tak ważne jest, by przy większych transakcjach dobrze udokumentować źródło pochodzenia środków, bo nawet kilkanaście procent udziału w nieruchomości może zrobić dużą różnicę przy podziale majątku. Rozszerzenie wspólności majątkowej. Wyobraź sobie taką sytuację. Julia i Kacper są zgodnym małżeństwem. Wszystko układa się dobrze, ale Kacprowi przeszkadza jedna rzecz. Mieszkają w mieszkaniu, które formalnie należy tylko do Julii. Julia widzi, że to dla niego ważne i postanawia coś z tym zrobić. W takiej sytuacji małżonkowie mają dwa rozwiązania. Pierwsze, mogą pójść do notariusza i zawrzeć umowę darowizny. Wtedy Julia przekazuje udział w mieszkaniu swojemu mężowi i od tej chwili nieruchomość staje się ich wspólną własnością. Drugie rozwiązanie to podpisanie umowy majątkowej małżeńskiej, potocznie zwanej intercyzą. Ale w tym przypadku nie chodzi o jej zniesienie, tylko o rozszerzenie wspólności majątkowej. Taka umowa sprawia, że mieszkanie, które wcześniej było majątkiem osobistym Julii, staje się częścią majątku wspólnego. To bardzo praktyczne rozwiązanie, zwłaszcza gdy małżonkowie chcą uporządkować sprawy majątkowe i uniknąć nieporozumień na przyszłość. Niestety, ale mamy tu pewne ale. Zwróć uwagę na jedną rzecz w naszym przykładzie. Kacper otrzymał od żony połowę mieszkania bez żadnego świadczenia zwrotnego, czyli potocznie mówiąc za darmo. A to oznacza, że w przyszłości, po śmierci Julii, jej dzieci mogą wystąpić do Kacpra z żądaniem zapłaty zachowku. Co to takiego ten zachowek i czy naprawdę jest się czego obawiać? Wszystko wyjaśniam w tym filmie, do którego link widzisz teraz na ekranie oraz w opisie dzisiejszego odcinka.
Jak udowodnić przed sądem, że surogacja albo nakłady miały miejsce? Na zakończenie kilka słów o tym, jak udowodnić przed sądem, że środki pochodziły z określonego majątku. Sprawy o podział majątku po rozwodzie nie należą do łatwych, ani pod względem prawnym, ani dowodowym. Wrócę do jednej z moich spraw, którą prowadziłem kilka lat temu. Klientka nie mogła stawić się notariusza, bo była w zagrożonej ciąży. W akcie notarialnym znalazło się oświadczenie, że środki na zakup mieszkania pochodziły z majątku osobistego męża. Po latach przy rozwodzie musieliśmy wykazać, że było inaczej, że te pieniądze w rzeczywistości pochodziły z majątku wspólnego. To nie było proste, bo transakcja miała miejsce ponad dwadzieścia lat wcześniej, ale udało się. Pomogły zeznania świadków, rodziców i znajomych mojej klientki, dokumentacja medyczna potwierdzająca jej hospitalizację, a przede wszystkim historia rachunków bankowych. Nawet po tylu latach można było prześledzić wpływy z działalności gospodarczej prowadzonej przez męża. A skoro były to dochody z pracy, to w świetle prawa należały do obojga małżonków. W sprawach o podział majątku właśnie takie szczegóły często decydują o wyniku. Czasami wystarczy dobrze udokumentowana zbieżność dat. jedenastego maja sprzedaliśmy kawalerkę, piętnastego maja kupiliśmy drugie mieszkanie i już widać, skąd pochodziły pieniądze. To właśnie takie niuanse decydują o wszystkim. Czy coś stanowi majątek wspólny, czy osobisty i czy w ogóle można to jeszcze udowodnić po latach. Czasami wystarczy jedno zdanie w akcie notarialnym albo przelew sprzed dwudziestu lat, żeby całkowicie zmienić wynik sprawy. Ale wierz mi, to wcale nie są najtrudniejsze przypadki. Najwięcej emocji i najostrzejsze spory pojawiają się wtedy, gdy w grę wchodzą darowizny od rodziców. Pomoc finansowa, działka pod dom, dopłata do kredytu, wszystko w dobrej wierze, na szczęście młodych. A potem przychodzi rozwód i nagle okazuje się, że to, co miało być tylko wsparciem dla dziecka, stało się kością niezgody między byłymi małżonkami. Rodzice czują się oszukani, dzieci bezradne, a sąd musi rozplątać emocjonalny i finansowy węzeł, który często powstawał latami. Właśnie o takich sytuacjach opowiadam w innym nagraniu, do którego link znajdziesz gdzieś tutaj. Dowiesz się z niego o tym, jakie konsekwencje w czasie sprawy rozwodowej mogą powodować darowizny od rodziców i o tym, jak można chronić majątek przed nieporozumieniami, zanim będzie za późno. Dziękuję za Twój czas i do zobaczenia w kolejnym filmie.